Wspólnie być i na miejscu zgładzonej, zrównanej ziemią wsi Ostrówki, Wola Ostrowiecka na Wołyniu i równocześnie pojechać do Sahrynia koło Hrubieszowa i Tomaszowa Lubelskiego. Jesteśmy za tym, żeby każdy człowiek, który zginął, niezależnie w jaki sposób i z czyjej ręki, miał upamiętnienie. Natomiast nie można mówić w żaden sposób, że to, co się stało w Sahryniu, było ludobójstwem. Albowiem tutaj oddziały polskie, Armia Krajowa i bataliony chłopskie, broniąc cywilną, bezbronną ludność Zamojszczyzny i Lubelszczyzny, wystąpiły we wspólnej akcji przeciwko bazie U P A we wsi Sahryń. Dowódcy wyraźnie nakazywali żołnierzom, że nie wolno zabijać kobiet i dzieci. Niestety w czasie tej walki, która była walką z okupantem, wyraźnie trzeba powiedzieć, że Ukraińcy byli okupantami, bo oni współpracowali z S S Galizien i z Niemcami. Zginęły niewinne ofiary. Ale słusznie Instytut Pamięci Narodowej w swojej decyzji, Komisja Ścigania Zbrodni e, na, e, przeciwko Narodowi Polskiemu stwierdziła, że to nie było ludobójstwo, to nie były zamierzone działania. Zginęły przypadkowe ofiary. To jest tragedia. Ale nie było to ludobójstwo.